Czołem Macieju.
Cześć, witam wszystkich.
Witamy na kanale Macieja. Macieju, ostatnio sytuacja coraz bardziej gorąca się robi na całym świecie i są takie trzy pytania do Ciebie, które bardzo interesują kamratów, które pytania dotyczą sytuacji światowej, która się dynamicznie zmienia. I pierwsze takie pytanie odnośnie, co się dzieje z Chinami i Tajwanem aktualnie?
Wiesz co, teraz jest zjazd chyba 20 już w tej chwili Komunistycznej Partii Chin, tak naprawdę Narodowej Partii Chińskiej, i w tej chwili ustala się, kto zostanie prezydentem, pierwszym sekretarzem i przewodniczącym Komitetu Centralnego, bo te wszystkie trzy funkcje, jeszcze Komitetu Wojennego przewodniczącym jest obecny prezydent. I ustala się, co będzie dalej. No, Chiny stoją na stanowisku zgodnym z decyzją z 1979 roku, kiedy stali się stałym członkiem Rady ONZ, bo wcześniej Republika Chińska, czyli Tajwan, właśnie zajmował to miejsce, bo tak naprawdę to Tajwan był wspierany przez Zachód, a Chińska Republika Ludowa w zasadzie oficjalnie do końca lat 70. nie była uznawana jako państwo, uznawał ją Związek Radziecki i inne kraje demokracji ludowej. I sytuacja była taka, że sytuacja jest teraz taka, że Chiny stoją na stanowisku, iż jest jedno państwo i dwa systemy. Natomiast Atlantyści stoją na gruncie, że istnieje Chińska Republika i Chiny Ludowe, które chcą bezprawnie połączyć Tajwan z Chinami metodą zbrojną, sposobem zbrojnym, więc dają gwarancje wojskowe Chińskiej Republice Tajwanowi, a strona za oceanem, no i inne pewnie inni gracze. No, sytuacja zaczyna przypominać prolog sytuacji, która była z krainą U. Mniej więcej tak możemy powiedzieć. Natomiast Chiny w 2026 roku uważają, że sprawa powinna być zamknięta, ponieważ Chiny będą dążyć do tego, żeby świat był wielobiegunowy, nie tylko jeden, żeby nie było jednego uzurpatora, tylko żeby wszyscy byli równi i żeby nie było żadnych protekcjonistycznych ograniczeń handlowych. Takie są ich priorytety, które wiemy dzisiaj z pierwszego dnia obrad, bo te obrady będą trwały kilka dni. No i tam będą bardzo ważkie wiadomości. Natomiast jedno jest pewne, że stosunki między państwem największym obszarowo, które prowadzi z krainą U, są wzorcowo najlepsze w historii, nie mają ograniczeń ani w głębokości, ani w szerokości, ani długości, jak mówią w Chińskiej Republice Ludowej, i wiadomo, że bardzo bacznie się przyglądają, co się dzieje.
ponieważ mają do czynienia z tym samym przeciwnikiem, który wspiera krainę, z którym walczy największe państwo obszarowo, czyli w coraz większym stopniu współpraca, koordynacja jest coraz bliższa. Tak mniej więcej można powiedzieć. Czyli sytuacja jest na dzień dzisiejszy manewrów Chińskiej Republiki Ludowej wojskowych, wzmacniania swojej pozycji wojskowej, pewnych sankcji wobec państwa za oceanem, na przykład na dostarczanie podzespołów dla przemysłu zbrojeniowego, dla firm zbrojeniowych, największych znanych. Z kolei Tajwan też jest objęty pewnymi sankcjami, ograniczeniem ilości piasku, wody, owoców, warzyw, ponieważ oni mają wilgotny klimat, jest 20 parę milionów, to sprzyja produkowaniu półprzewodników. Natomiast bez tego typu towarów jest dużo trudniej to produkować i ciężej. No więc jest w tej chwili taka sytuacja, że 30% to jest partia rządząca, która dąży do niepodległości Tajwanu i 70% opozycji i partii Kuomintangu, czyli tej partii związanej z byłym ich twórcą Chiang Kai-shekiem, który właśnie doprowadził do powstania Republiki Chińskiej w 1949 roku, ale która międzynarodowo przypomina nieokreślony statut, dlatego że ten statut jest bardzo płynny i bardzo niewiele krajów uznaje Tajwan za niepodległe państwo, a większość uznaje za jedno państwo, dwa systemy. To czasowo sytuacji. Dość długo ten temat nie wychodził. Teraz, kiedy dominacja Chińskiej Republiki Ludowej gospodarcza, polityczna jest bardzo duża, większa jest wymiana Unii Europejskiej z Chińską Republiką Ludową niż z państwem zaoceańskim, no to spowodowało odpowiednią reakcję i mamy co mamy. Więc można powiedzieć, że na dzień dzisiejszy tak to wygląda.
Czyli <clears throat> ten jednobiegunowy świat się kończy, tak?
No zaczyna mieć rysy na tyle duże, że można założyć, że będzie się rozsypywać, tak?
No, <clears throat> czyli ten sojusz wielobiegunowy, który proponuje system państw BRICS, nie polega na centralizacji władzy, tak jak to miało miejsce w Rosji sowieckiej, czy tak jak ma miejsce teraz w Unii Europejskiej, że jest rada, która wydaje polecenia i albo damy pieniądze, albo nie damy.
Tak.
Czyli to ma być wielobiegunowy świat i sojusz pomiędzy państwami z pełnym zachowaniem odrębności kulturowej i suwerenności.
Tak, suwerenności, tak, dokładnie. Równe partnerskie stosunki i wzajemna wymiana gospodarcza, nawet wzajemne wspieranie się poprzez przekazywanie technologii jeden drugiemu. Przykład Szanghajskiej Organizacji Współpracy i Rozwoju i bardzo bujnej i szybkiej współpracy między Irańską Republiką Islamską a największą państwem obszarową we wszystkich dziedzinach, łącznie z wojskowymi, ponieważ jest strategicznym partnerem w tej chwili największego państwa obszarowo właśnie Republika Iranu.
Mhm.
To tutaj dziękuję. Natomiast jest jeszcze jedno pytanie. Co u naszych braci Madziarów? Co się dzieje na Węgrzech?
No to jest bardzo ciekawe. Wiktor Orban prowadzi całkowicie niezależną politykę. Mówi o tym, że trzeba wzmocnić w tej chwili siły zbrojne, ochotnicze siły zbrojne węgierskie i że Węgry są krajem, który nie będzie wprowadzał żadnych sankcji na największe państwo obszarowo, ponieważ one przeczą zdrowemu rozsądkowi i powodują upadek gospodarczy, ponieważ Unia Europejska, Niemcy, Holandia, Belgia, w jakimś sensie Francja, w mniejszym, inne kraje, również my, mieliśmy tanie surowce stosunkowo poprzez długoterminowe umowy, jeżeli chodzi o gaz, jeżeli chodzi o ropę, jeżeli chodziło o węgiel, ale nie tylko, metale. I dzięki temu była wyśredniona cena. Spekulanci giełdowi anglosascy doprowadzili do rozchwiania systemu i on jest w tej chwili bardzo drogi. W zasadzie te futures i te inne rzeczy spowodowały bardzo duże koszty. I Węgry są przeciw. Przypominam, że Wiktor Orban jest ekonomistą. I Wiktor Orban powiedział tak. Ja teraz ogłoszę konsultacje ogólnospołeczne, żeby mieć wgląd i pojęcie, jaki procent obywateli Węgier wspiera sankcje nałożone na największe państwo obszarowo. Tak samo było, przypominam, jeżeli chodzi o Węgry, w sprawach emigrantów z południa, z krajów upadłych kilka lat temu, kiedy pani Merkel bardzo ich zapraszała do siebie z otwartym sercem, no potem mieliśmy różne dziwne rzeczy. Były to miliony ludzi i Węgry powiedziały nie, tak jak i Serbia zresztą. No i w tej chwili, mimo awantur z Komisją Europejską i w ogóle z Unią Europejską, jeżeli chodzi o to, że Węgry nie dostaną żadnej pomocy, żadnej wsparcia, ponieważ Węgry nie godzą się ani na dostarczanie broni, ani nie godzą się na rozszerzanie tychże sankcji. Mało tego, chcą prawdopodobnie poprzez referendum, kiedy się okaże, że większość jest przeciw, po prostu je znieść. Tym bardziej, że są rozmowy węgiersko-serbskie na temat rurociągu gazowego omijającego Chorwację, niepewnego sojusznika, partnera. Kwestia jest zwiększenia, udrożnienia rurociągu południowego, tego tureckiego, który też ktoś próbował wysadzić, ale się nie udało. I są pojmani ci, którzy chcieli to zrobić. Jednym słowem, jest bardzo wiele rzeczy, które się w tej chwili pojawiają i które mówią o tym, że Węgry będą prowadzić swoją suwerenną politykę i energetyczną w dziedzinie jądrowej, nowe dwa bloki, zainwestowane 10 miliardów pożyczki w jednym z miast węgierskich, które będą powodować, że energia elektryczna, którą będą dysponować Węgry, będzie bardzo dużo, dużo tańsza niż w innych krajach europejskich.
I Orban mówi o tym, że to może doprowadzić do upadku, do osłabienia i liczenie na zaatlantyckie państwa jako gwaranta bezpieczeństwa w ramach wojskowych układów nie jest pewne. W związku z tym trzeba się samemu zbroić.
Czyli tutaj wychodzi na to, że rząd węgierski przede wszystkim na pierwszym miejscu stawia dobro swojego kraju i dobro swoich obywateli.
Tak jest, suwerena. Tak. Madziarzy wybrali niezależną.
Czyli będą mieli ciepło i jasno zimą, <clears throat> na pewno.
Tak. Tak.
No, bardzo mądre decyzje. A powiedz taka ostatnia, jak wygląda sytuacja na froncie? Czy są jakieś przecieki? Bo generalnie jakaś taka cisza się zrobiła.
Znaczy, będzie cisza, ponieważ według mojego doświadczenia, powtarzam, jestem małym człowiekiem, mało wiem, ale jakieś tam przemyślenia mam po tych iluś latach. Wydaje mi się, że jest ukrywane, jakie są decyzje, jakie są pomysły po jednej stronie.
Po obu stronach?
Bo druga strona się wcześniej chwali, nawet sprawami w sprawach mostu, potem zawija pod dywan, już jak się budzi państwo zaoceańskie, to poglądy się zmieniają, no bo sponsor i tak dalej, możecie się domyśleć, o co chodzi.
Po jednej.
Natomiast nie ulega wątpliwości, że rezerwy, którymi dysponuje zarówno wojskowe, ekonomiczne, gospodarcze, jak i militarne kraina U są na wyczerpaniu i kiedy wejdzie do działań 222 tysiące rezerwistów z największego państwa obszarowego i z czego 37 tysięcy jest już blisko frontu w swoich koszarach. Inni są w trakcie krótkich kursów 5-10-dniowych, które sprawdzają ich mobilność i poziom rozumienia nowoczesnego pola walki, gdzie specjaliści to obserwują, którzy wiedzą, gdzie ich skierować, bo nie mają swojej specjalności wojskowej i mimo pewnego zamieszania ci ludzie będą trafiać od 5 do 15 dni do takiego szkolenia już w swoich jednostkach, no i później już przejdą do wykorzystywania ich wiedzy, ich wykształcenia jeszcze byłego z wojska, do wcielania ich do oddziałów, które mają już frontowe doświadczenie w tej nowej wojnie, która trwa między słowiańskimi narodami, która jest sprowokowana przez Atlantystów z jednej strony i oligarchów z drugiej strony, ze światem tak zwanym rosyjskim. No i kolejna rzecz to są ochotnicy, o których wiemy bardzo niewiele. Wiemy, że jest ich około 80 tysięcy, są z Kaukazu, z innych regionów, którzy są po różnych misjach wojskowych w różnych miejscach, mało wiemy, którzy już się pojawili na Donbasie. Podaje się, że z tych rezerwistów już 17 tysięcy jest na tym dużym froncie 1200 kilometrów. No i oni tam już są wprowadzani do tych jednostek, których już długo trwa, mają doświadczenie długie wojskowe, w tym kadyrowcy, w tym kozackie oddziały kubańskich kozaków, w tym oddziały z Kaukazu, osetyjskie, abchaskie, dagestańskie i inne. To wszystko będzie teraz ukrywane, będzie bardzo dużo informacji, które będą powodować bardzo duży chaos informacyjny w świecie zachodnim, czyli u przeciwnika największego państwa obszarowego i państwa atlantyckiego, więc będziemy bardzo mało wiedzieć. Wiemy, że znakomicie radzą sobie drony produkowane zarówno przez największe państwo obszarowo typu Orlonok i inne uderzeniowe, których jest coraz więcej, jak i system REP, który zakłóca systemy nawigacji krainy EU. Tutaj kwestia Starlinka i kwestia Muska i kwestia zastosowania nowych systemów, które się nazywają penicylina, które właśnie przeciwdziałają, przenikają stronę drugą. Trzecie to jest ogromne znaczenie strategicznej współpracy irańskiej z państwem największym obszarowo, które w coraz większym stopniu pokazuje swoje możliwości. Wiemy doskonale, że te państwa, które długo są pod sankcjami, zaczynają być bardziej samodzielne, w dużo większym stopniu innowacyjne, ponieważ nie ma dotowanej żywności, dotowanych towarów z zagranicy po to, żeby ten rynek skoncentrować, posiąść i kontrolować przez korporacje ponadnarodowe, światowe, ponadkontynentalne, transkontynentalne. Iran wiemy, że ma bardzo dobry sprzęt wojskowy, który się sprawdzał w walce z państwem, które znajduje się na Bliskim Wschodzie, znanym państwu, które ma swoje pretensje i w Syrii, w innych miejscach, jak również z siłami, które były wykorzystywane przez państwa zaoceańskie w basenie Morza Śródziemnego, w Azji Mniejszej czy na terenie Afryki Północnej. Więc to ponad 80-milionowe państwo w tej chwili jest strategicznym partnerem i współpraca trwa jest coraz głębsza i coraz lepsza. Tak mniej więcej możemy powiedzieć, dlatego że bardzo mało wiemy ze źródeł niezależnych, ponieważ źródła niezależne nie są dopuszczalne, więc jesteśmy albo skierowani na słabą, beznadziejną, można chwilami powiedzieć, propagandę środków masowego rażenia zachodnich i podwiązanych z krainą UE i tą drugą stroną, która im głębiej w las, tym więcej widać informacji, które rzeczywiście się potwierdzają, bo coraz to nowocześniejsza broń jest przez największe państwo obszarowo stosowana. Mówi się o niewidzialnych samolotach Suchoj 57, o czołgach T-90 Proryw, o armatach, których nie jest 20, a 135 i tak dalej, i tak dalej, o tym nowym systemie, o Terminatorach. Bardzo mało wiemy o tym najnowocześniejszym systemie w tej chwili Wystrzelono kolejny sputnik, który jest związany z Ministerstwem Obrony. Przypominam, jest koordynacja i informacje wzajemne systemu GLONASS, największego państwa obszarowego, z Chińską Republiką Ludową, czyli też w sprawach kosmosu ze sobą rozmawiają, co nie przeszkadza, że największe państwo obszarowo, jak i państwo zaoceańskie dalej prowadzi wzajemne loty załogowe jeszcze przez chyba 2 lata, bo NASA to jedno, Pentagon to drugie i kolejna rzecz, nawet było spotkanie w Syrii obu stron. Więc na razie sytuacja jest taka, że strona największego państwa obszarowo stara się jak w najmniejszym stopniu doprowadzać do rozgrzania tej całej sytuacji międzynarodowej. I myślę, że za 2-3 tygodnie, kiedy liście pospadają, będzie błoto, będą w coraz większym stopniu utrudnione warunki przemieszczania się, bo gąsienice i tak nielicznych, ale jednak pojazdów zachodnich kontra wschodnie, no się okaże, kto tu wygra. Moim zdaniem oczywiście największe państwo obszarowo nie ulega wątpliwości sobie poradzi, tym bardziej, że w tej chwili bardzo duże znaczenie ma niszczenie miękkiej, czyli wrażliwej infrastruktury, która ma doprowadzić, żeby nie było gazu, elektryczności, dróg kolejowych, dróg drogowych, żeby w jak najmniejszym stopniu tak zwana pomoc zachodnia docierała na teren działań wojennych.
Dobrze, dziękujemy Macieju. To tylko taka refleksja mnie nachodzi, żebyśmy nie byli tak jak w tym przysłowiu. Na złość babci odmrożę sobie uszy.
No właśnie, w tym kierunku to zmierza i zdrowego rozsądku ja w tym wszystkim nie widzę żadnego, ani Zachodu, ani tym bardziej rządzących u nas.
No, ale my jeszcze mamy zdrowy rozsądek. Żadnej wojny nie chcemy. Chcemy pokoju.
I jeszcze jedno muszę powiedzieć na końcu. Front białoruski. Białoruś tworzy korpus 100-tysięczny bądź większy, może być nawet i 500-tysięczny, bo takie są informacje. Jest wprowadzony stan gotowości antyterrorystycznej na terytorium Republiki Białoruś i pojawili się również żołnierze największego państwa obszarowego w ilości 20 tysięcy, powoli się pojawiają i zaczyna się koordynacja działań. To tyle.
Dziękujemy bardzo. Czołem Wielkiej Polsce.
Słowiańszczyźnie i naszym prawdziwym sojusznikom. Dziękuję.